Aqualandia, ocean przyjaźni, muszelki, syrenki, magiczne klejnoty.
Musimy dostać się do kryształowej jaskini, zanim nadciągnie sztorm. Wiem, kogo zawołać. Do kryształowej jaskini. Kryształowa jaskinia jest taka piękna. O nie! Ewa! Musimy ją uratować. Nigdy nie byłam w środku kryształowej jaskini. Jak odnajdziemy drogę powrotną? Spójrz, muszelka! Może to ta, którą miałyśmy odszukać. Witaj, Delfusiu. Delfuś mówi, że chce nam wskazać drogę do środka kryształowej jaskini. Prowadź, Delfusiu! Paszo, spójrz! Myślę, że to nasza wyjątkowa muszelka z mapy skarbów. Jestem Syrena Berło i panuję nad siłami morza. Szkoda, że nie odnalazłyśmy cię wcześniej, gdy sztorm wystraszył nasze koniki morskie i nasza przyjaciółka została zrzucona do kryształowej jaskini. By prędko odnaleźć przyjaciółkę zagubioną, rzucę magiczną formułę niezgłębioną. Kończąc wasz trud, moja magiczna gwiazda rzuci światła cud. Ups, zazwyczaj robię to na zewnątrz. Musimy szybko odnaleźć Ewę. Ewa! Ewa!
Aqualandia, ocean przyjaźni, muszelki, syrenki, magiczne klejnoty.